Witamy, witamy. A więc tak, no co na wstępie, no to mój Smurf. Ci, co chcą wiedzieć, to już wiedzą. cztery dwa V osiem na turbinie. Szykujemy go <clears throat> do sezonu. Mamy styczeń, ale czas na tyle szybko leci, że trzeba się za to wziąć. I tak. Smurf musi przejść na dietę. No już przeszedł na dietę, jest po diecie, że tak powiem. Wyjęte z niego jakieś pięćdziesiąt kilo z różnych elementów. Zwrotnice przód wleciały aluminium. Co ciekawe, różnica w wadze zwrotnicy oryginalnej z żeliwnej ze S cztery do aluminiowej z B sześć to jest trzy kilo na sztuce, mamy przód sześć kilo, nie? Przy okazji przegląd przedniego zawieszenia, no bo tam nie zaglądane już było dawno. O, jeszcze ręce mamy czyste, o, się robiło. W rękawiczkach, żeby nie było. I, i tak. Rollbar wyleciał z tyłu, zaraz pokażę. A dlaczego? Z jednej strony znudził mi się, bo auto dwuosobowe się zrobiło, a jednak czasem fajnie, aby ktoś wsiadł, wsiadł sobie do tyłu, gdzieś byśmy chcieli pojechać czy coś. W końcu auto rodzinne, młoda sobie wsiądzie z tyłu i, i tyle, tak, w foteliku. Można jechać śmiało. Dalej, lżejszy wał, tam mamy trzy kilo. Yy, rollbar tam było dwadzieścia coś kilo. Do tego całe tylnie sanki nowe w poliuretan, bo trochę czasu to zajęło, zanim się to zrobiło. Gdzieś mam filmik, jak to chyba, chyba jak znajdę, jak to było robione. Więc tak, w skrócie. I co, jakaś półośka, jakiś przegub przy okazji wymieniony. Yy, zawieszenie przejrzane, jak mówiłem, hamulce przejrzane z przodu, z tyłu, wszystko jest ok. Z tyłu jest cały nowy, no więc nie ma dyskusji. Yy, z takich rzeczy innych wydech wleciał z aluminium, znaczy nie cały, większość wydechu wleciała z aluminium i tutaj bardzo duży spadek masy, bo z dwunastu, nie, przepraszam, z piętnastu kilo zeszło do trzech kilo i mamy dwanaście kilo zapasu, nie? Więc z takich ciekawostek to to. Wnętrze sobie wyprałem w końcu, fotele poprane, poczyszczone, flaszkę muszę zatankować, szykujemy auto na strojenie, więc no musi być gotowe, musi wszystko grać. Jeszcze zostało zbieżność i powoli, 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 małymi kroczkami się go przyszykuję, przygotuję i, i będzie trala. Ściereczka posprzątane. B pięć jak B pięć, no to szału nie ma. Każdy mniej więcej chyba wie, jak B pięć wygląda w środku, tak? Yy, przy okazji tutaj mamy Innovate'a, tu, tu, tutaj jest to S C G jeden.
Yy, wgląd ma do A F R-u. Mamy boost cut po A F R-ze w razie coś. I dodatkowo możemy sobie tym zegareczkiem ustawiać doładowanie z pozycji kabiny. Wastegate Duty Cycle plus, plus minus procentowo, boost w górę, boost w dół, więc potrzebuję zdjąć doładowania, bo trakcji nie ma, nie ma problemu, zrzucam sobie fakt. No minimalne doładowanie to jest jeden przecinek pięć bara, ale no zawsze no, no dobre i to. No aktualnie jest jeden przecinek siedem, jeden przecinek osiem bara. Na tyle sobie jeżdżę, jest to tysiąc koni, docelowo dwa cztery. No ale no tam i gazociąg. No ale to tak o. No więc tak, tutaj mamy wydeszek, ładna, błyszcząca aluminiowa rura, której się podobno nie pomaluje. Sobie leci od początku, tutaj ciach, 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 ciach i tutaj, tu mamy dyfer, pierdu, pierdu. Yy. Kurna, gdzieś przypiłem lampkę, może zapalę światło, będzie coś widać, albo i nie, dobra, nieważne. Yy, Rezonator taki na sztukę, zobaczymy, czy to coś da, jak nie, to się go wytnie. Więc to tam poliuretan tu, wszędzie poliuretan. Stabilhara jest. Tutaj stary wydech z kwasówki jeszcze. Reszta końcówka, bym się nie chciał tłumika robić. Więc mówię, tłumik został, waży osiem kilo. Co ciekawe, cała ta część wydechu waży trzy kilo, a stara ważyła piętnaście, bo tam jeszcze był tłumik jeden, klapy, pierdoły, więc no masa masą. Ale to jakiś pierdzioch przyleciał, Brrr, skuter. No mówię, więc tego. Wzmocniona, zaspawana. Dlaczego? Bo dlatego, że jak była seryjna ta łama, ma, łapa, to pękała mi w pół tego. Odkąd jest ta pospawana, mam święty spokój, o dziwo. To samo się tyczy tej łapy, jest zrobiona na poliuretanie. Seryjne pękały albo tu, albo tu. No ogólnie pękały w tą stronę, dyfer na glebę i, i też było śmiesznie. Więc tego. Do przodu, więc jeszcze z rzeczy takich innych, ciekawszych, no co no. Zawieszenie trochę podniosłem, bo mi denerwowało, było za niskie, więc centymetr w górę. Teraz więcej ma pracy. Druga kwestia, wleciała inna skrzynia. Znaczy skrzynia jest taka sama, jeśli chodzi o typ. Yy, zmieniło się, zmieniły się przełożenia skrzyni. Są krótsze, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w całości. No na pewno jedną czwartą będę kończył na piątym biegu, bo czwórka się kończy przy około dwustu dziesięciu wstępnych wyliczeń. Więc zobaczymy, co się zmieni w czasach. No co, no co, no trzeba szykować, szykować, przygotować jeszcze do strojenia parę pierdół, przejrzeć i, i auto musi wjechać na hamownię. Mam nadzieję, mam nadzieję, że do kwietnia auto będzie wystrojone finalnie i zacznę się tym cieszyć, tak jak to powinno jeździć. Na razie nie jeździ źle, nie mogę powiedzieć, że to jest wolne auto, tak? Ale no mogło być szybsze. No więc no to cóż, no. Na bieżąco coś będę nagrywał, informował, co z tym sprzętem. I tego, tak, no. Myślę, że na tą chwilę, jeśli chodzi o Smurfa, to więcej nie będę nagrywał, no bo Zostanie nagranie na hamowni, jak się za, za, zachowuje, czy wyleciał silnik bokiem, czy nie wyleciał, czy przeżył, nie przeżył, co się stało, zobaczymy, czy wyjdzie to, co chce, czy nie wyjdzie to, co chce, co, cokolwiek wyjdzie, no to nagramy, tak? Nie zawsze jest jak chcemy, bo taki to sport, takie zabawki. Kiedyś kolega mi powiedział, jakbyś chciał mieć spokój, to trzeba było motylki łapać, a nie samochody składać. Więc no, albo znaczki zbierać. Wtedy byś miał ekscytację i przynajmniej nie popsujesz. No. Albo samo się nie popsuje, więc no taka ciekawostka, żeby było śmieszniej. No cóż, no, do zobaczenia. See ya.